Cześć, nazywam się Marcin. W dzisiejszym odcinku Kreatywna Tylko Nocą pokażę pewien trik, który odkryłem podczas całonocnego grania w LoL'a. Trik działa tylko w nocy i należy spełnić trzy podstawowe warunki. Primo, należy zjeść pół kilo bigosu. Sekundo, należy wypić litr napoju energetycznego. Po drugie sekundo, należy się mocno, mocno skupić. Po dłuższym treningu będziecie mogli bezproblemowo klikać i przesuwać okna, pisać maile, a także rysować w Paincie. Uwaga, należy cały czas pamiętać, aby unikać zbędnego rozkojarzenia, które może spowodować, że nasz komputer będzie się nieodpowiednio zachowywał. W pewnym momencie może się pojawić niebezpieczeństwo odczytania naszych myśli, aby zabezpieczyć się przed kosmitami, Illuminati, jaszczuroludzi. Musisz zaopatrzyć się w plastikową miskę, folię spożywczą lub też taki oto metalowy nabierak. Tak wyposażeni możemy wyjść z naszej piwnicy w celu uzupełnienia zapasów bigosu, a także napojów energetycznych. Pamiętajmy jednak, aby unikać kontaktu wzrokowego z nadpobudliwymi młodymi ludźmi po chemioterapii.
Chcesz
To tyle. Pozdrawiam.